Na obrzeżach centrum miasta Poznania, przy ulicy Pamiątkowej, znajduje się niska, trzykondygnacyjna kamienica z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. A w tejże kamienicy zlokalizowane jest dwupokojowe mieszkanie o powierzchni około czterdziestu dziewięciu metrów kwadratowych, które jest przedmiotem sprzedaży. Jeśli interesuje Was ta lokalizacja, chcielibyście zainwestować swoje środki finansowe, e, w to mieszkanie, no to serdecznie, e, polecam Waszej uwadze link, który zamieszczony jest poniżej lub powyżej tegoż ogłoszenia wideo, e, wykonania telefonu do mnie lub napisania wiadomości mail. Ja serdecznie Was zapraszam na przeprowadzenie oględzin na nieruchomości. Nazywam się Sebastian Jaskulski, jestem rzeczoznawcą majątkowym oraz pośrednikiem w obrocie nieruchomościami. Jeszcze raz serdecznie Was zapraszam do kontaktu i na oględziny. Do zobaczenia na miejscu.